Witajcie kochani. E, właśnie idziemy na metro, jedziemy dzisiaj na Kına Gecesi, e, czyli na taki wieczór panieński, e, tradycyjny. Nigdy na czymś takim w Turcji nie byłam. Wystrojone, idę w tej sukience, bo nie mam żadnej tutaj wieczorowej. Podobno jeszcze pójdziemy na wesele jutro czy pojutrze. Postaram się też was, wam nagrać, więc co? Zabieram was w coś takiego tradycyjnego dzisiaj.
Dzisiaj zapraszam na tradycyjną noc henny, po turecku znaną Kına Gecesi. Jest to taka tradycyjna impreza, na której najczęściej są zaproszone wszystkie kobiety. Teraz jest trochę inaczej i, i takie imprezy są często mieszane. Zazwyczaj kiedyś odbywały się w domu panny młodej, teraz odbywają się na wynajętej sali ze względu na ilość gości. No i tutaj impreza się zaczyna od takiej tradycyjnej części, kiedy panna młoda ściska dłoń, nie chce tej dłoni otworzyć. Wołana, wzywana jest mama pana młodego, która przynosi złotą monetę. No i wtedy panna młoda otwiera dłoń, a na dłoni jest ta może moneta położona. No wtedy potem się nakłada hennę, zabezpiecza się takim pięknym kwiatem, taką torebką czerwoną. No i ma to chronić państwa młody przed złem i urokami, czyli tak inaczej zwane nazar. No i tutaj już odbyła się właśnie ta, zobaczcie, ta ceremonia. Akurat na tej imprezie uczestniczył też pan młody, był też dziadek i ojciec panna, panny młodej i pana młodego. Ogólnie, ogólnie były kobiety w większości. Rodzina panny młodej jest taką bardziej nowoczesną, powiedzmy, rodziną, a, a, a rodzina pana młodego jest rodzina tradycyjna, taka zakryta, czyli taka bardzo ciekawa była ta impreza, bo połowa gości była właśnie zakryta z chustami, połowa gości bardzo nowoczesnych, z nowoczesnymi, dość otwartymi strojami. No i tutaj jest zabezpieczana właśnie ta henna. No i za chwilę panna młoda będzie wychodziła na salę, będzie śpiewana taka tradycyjna piosenka, no i, i, i będą, zaczyna się taka ta część taneczna. Tutaj oczywiście jeszcze zdjęcia, <laughs> panna młoda nie płakała, tutaj akurat ta starsza pani to jest babcia, bo panna młoda nie ma mamy. No i tutaj z panem młodym e, zaczynają się tańce. Jak widzicie, panna młoda ma granatową, tradycyjną sukienkę. E, zazwyczaj na takiej kına gecesi panny młode mają dwie sukienki, jedna tradycyjna, a potem taka wieczorowa abije. E, całą imprezę e, opłaca rodzina panny młodej. Tak jakby to jest ostatnia noc przed ślubem. Akurat tutaj ta impreza była we środę, wesele było w niedzielę, no bo wiadomo, czasy nowoczesne, więc to się wszystko zmienia, ale tutaj, jak widzicie, piękna, tradycyjna sukienka, a sukienki opłaca rodzina pana młodego. No i tutaj zaczyna się taka, bym powiedziała, impreza po prostu. Wygląda to bardziej jak wesele, dużo tańców, różnorodna, tradycyjna muzyka. Nie ma na tej imprezie żadnego poczęstunku. Były takie po prostu orzeszki, woda do picia chyba i jakaś Coca-Cola czy Pepsi i to wszystko. Był też bar, gdzie można było zamówić jakieś sobie napoje, a poza tym nic na stołach nie było. Impreza taka zazwyczaj trwa do dwudziestej trzeciej, no tutaj było tak samo. Więc mam nadzieję, że taki filmik Wam się też spodoba. Jak chcecie wiedzieć trochę więcej o Kına Gecesi, zapraszam na kanał do Gabi. Tutaj gdzieś podlinkuję link do filmu właśnie o tej takiej tradycyjnej imprezie. Tam ona o wiele więcej opowiada, jak to wszystko wyglądało i teraz wygląda.
<laughs> Sen çok güzelsin. <laughs> Chyba słyszycie tam w tle gra muzyka, no niestety tam nie mogę się do Was odezwać, jest dużo gości, wszyscy tańczą, jest wesoło. Na takiej nocy henny, czyli po turecku kına gecesi, nigdy w życiu jeszcze nie byłam. Byłam na weselach tureckich, ale nie zdarzyło mi się uczestniczyć w takiej uroczystości. Nagrałam tam sporo, no właśnie się zastanawiam, jak to zrobić, pokombinować, żeby też oddać Wam um, no ten klimat, tę muzykę, więc może po prostu no jakoś pokombinuję, żebyście mogli zobaczyć ten filmik i usłyszeć tę muzykę. No, a ja wracam tam do gości. Jest godzina chyba dwudziesta druga. Ma to trwać jeszcze godzinę. No i potem idziemy z mamą na jakieś jedzenie, bo tutaj jedzenia nie ma na takiej uroczystości. Napoje też trzeba sobie kupić. Jest woda i Coca-Cola. I jeszcze orzeszki. W takim ładnym miejscu to jest, tak jakby na poziomie minus jeden, bo się z, z dworu, z ulicy wchodzi i jest coś takiego, taka cała ścieżka. Zobaczcie, o, tak ładnie. Musiałam przerwać, bo tutaj osoby niektóre już wychodzą i nie jest dwudziesta druga, jest dwudziesta druga trzydzieści, więc jeszcze pół godzinki i uciekamy, ale bardzo mi się podoba, tam troszeczkę też potańczyłam, no ale nie mogłam tego nagrać, bo telefon był w torebce. No i co? Mam nadzieję, że coś takiego Wam też się spodoba i tutaj jeszcze nie kończę filmik. Jeszcze pójdziemy na jakiś spacer, może na jakieś jedzonko, bo jak powiedziałam, jedzenia tutaj nie ma. A ja mam ochotę na coś konkretnego, bo dzisiaj jadłam tylko śniadanie. Jesteśmy już po e, tej uroczystości. Czekamy na metro, no i wysiadamy gdzieś tam w pobliżu Taksim. Jeszcze chwileczkę się przejdziemy, bo jest taki ciepły wieczór i może jakieś lody. Już chyba na konkretne jedzenie nie mam ochoty, ale na loda takiego tradycyjnego to się skuszę, bo potem długo tych lodów nie będę miała u siebie. Więc co, zabieram Was jeszcze na chwileczkę na taki spacer razem i tyle. Taki, taki ten vlog będzie, bardzo taki chaotyczny, no ale
Robię daily vlogi teraz, to, to takie będą. Jaki fajny piesek, tak? O! Kochani, kończę dzisiejszy wieczór tutaj, ten nieskładny vlog, niestety. Idziemy dalej, zjadłam kukurydzę, na pewno między zębami mam jej części. No teraz lody, jestem monotematyczna, znowu mango i melon, bardzo je lubię. Teraz tutaj już ta część Taksim taka bardziej wolna, tam było bardzo dużo ludzi. No i co, wracamy, pogoda bardzo przyjemna, taki wiaterek jest, do domu mamy tutaj parę kilometrów, mama bardzo blisko centrum mieszka, więc e, widzimy się w kolejnym dniu. Dzisiaj było e, noc henny, ale jeszcze jesteśmy zaproszeni na wesele. Wesele będzie przed moim wyjazdem, więc też Wam nagram i pokażę. Więc miłego oglądania, miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!
Böyle biraz K K kırmızı oldu lan bu. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka.